Harmonia w sercu tworzy piękne relacje. Dziś poczuj, jak spokój, zrozumienie i miłość wypełniają Twoje kontakty z innymi. Powtarzaj wraz ze mną w myślach lub na głos słowa dzisiejszej afirmacji. Moje relacje wypełnia harmonia. Słucham i rozumiem innych. Wnoszę spokój do każdej sytuacji. Moje słowa niosą dobro i radość. Czuję wdzięczność za obecnych w moim życiu. Każde spotkanie jest źródłem nauki i miłości. Ufam, że harmonia powraca do mnie wielokrotnie. Otwartość serca przyciąga pozytywne doświadczenia. Miłość i spokój prowadzą moje działania. Jestem twórcą zdrowych, pełnych relacji. Życzę Ci, by harmonia rozprzestrzeniała się w Twoim otoczeniu. Proszę, podziel się dzisiejszą afirmacją, aby inni również doświadczyli spokoju i miłości. Niechaj harmonia dominuje w Twoim życiu dziś i przez całą resztę Twojego życia. Jeśli zastanawiasz się, dlaczego Iskra Życia TV nie wprowadziła abonamentu, to już tłumaczę. Ufamy w uczciwość widzów i wolny wybór i wsparcie. Jeśli więc uważasz, że nasze afirmacje są właściwe i spełniają swoje zadanie, wesprzyj nas dowolną kwotą na zrzutkę. Link do niej znajdziesz w opisie tego nagrania, jak również pod koniec tego nagrania. Poczuj wyjątkowe wyróżnienie wśród tych, którzy tworzą wspólnie pozytywną energię. Niechaj ta energia napełni cię i sprawi, że wspólnie będziemy tworzyć program naszej telewizji. Bo Iskra Życia TV to jedyna telewizja, która realizuje tematy swoich widzów. Jeśli jesteś aktywnym jej uczestnikiem, wesprzyj nas, bo naprawdę warto.
Harmonia dziś wypełnia Twoje relacje. Niech serce prowadzi każdy Twój krok. Dziękuję Ci za to, że byłeś ze mną, że wysłuchałeś tej afirmacji. Życzę Ci wspaniałego dnia. Mówił Marek Zadęcki.